Alicja Lenczewska zapisała: Droga krzyżowa, ofiara trudu. Łatwiej jest znieść wysiłek i cierpienia, nawet wielkie, które są jednorazowe i trwają krótko. I kiedy w zasięgu dłoni jest cel. O wiele więcej samozaparcia wymaga trud rozciągnięty w czasie, którym jest całe życie na ziemi. O wiele więcej wysiłku trzeba, by dochować wierności, gdy oczy nie widzą końca drogi cierpień i trudów i nie dostrzegają owoców, jakże często. Wtedy wystawiona jest na próbę wiara w obietnicę Ojca. Wystawiona jest na próbę cierpliwość wobec siebie, wobec własnej bezsilności i nędzy, wobec wytrwałości i wierności obiecanych Bogu i wobec pokory Chrystusa, który wkroczył w Twoje życie. Wtedy także wystawiona jest na próbę Twoja czujność, by w porę rozpoznawać pokusy, jakimi wabi świat i kłamstwa, które szepce zły duch, by rozpoznawać ciernistą ścieżkę życia wśród pozornie wygładzonych dróg śmierci. Światłem w Twym trudzie życia ziemskiego, jakie oświetla Ci drogę, jest Ewangelia i dziecięca ufność, która wkłada Twoją dłoń w dłoń Maryi, by razem z nią podążać za Chrystusem i by czuć się bezpieczną i spokojną, jak dziecię prowadzone przez matkę. O wiele więcej samozaparcia wymaga trud rozciągnięty w czasie, którym jest całe życie na ziemi.
O wiele więcej wysiłku trzeba, by dochować wierności, gdy oczy nie widzą końca drogi cierpień i trudów i nie dostrzegają owoców, jakże często. Światłem w Twym trudzie życia ziemskiego, jakie oświetla Ci drogę, jest Ewangelia i dziecięca ufność, która wkłada Twoją dłoń w dłoń Maryi, by razem z nią podążać za Chrystusem i by czuć się bezpieczną i spokojną, jak dziecię prowadzone przez matkę. Maryjo, Matko Miłosierdzia, Matko Bolesna, Współodkupicielko, z ufnością wkładam dłoń swoją w Twoją dłoń, by razem z Tobą podążać za Chrystusem, by czuć się bezpieczną i spokojną, jak dziecię prowadzone przez matkę. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Bogu niech będą dzięki.